Dobry wieczór, kochani. Witam Was po długiej przerwie w naszym cotygodniowym spotkaniu z technikami narzędzi dla nauczycieli. Dzisiaj zastanawiałam się, co Wam tak na rozruch dać, która karta będzie odpowiednia i zdecydowałam, że wybiorę coś lekkiego, coś, co wydawałoby się bardzo oczywistego, natomiast zmieniające kompletnie podejście do naszych uczniów. Nie wiem jak Wy, czy jesteście w syndromie stresu pourlopowego, czy już wdrażacie się w szkolne obowiązki, chociaż zaraz kończy się semestr, więc podejrzewam, że wszyscy jedziemy na tym samym wózku. Sylwia Anderson-Hanney, witam Was bardzo serdecznie. To ta, która sprawiła między innymi, że pozytywna dyscyplina jest w Polsce. Jestem, słuchajcie, zanim przejdę do karty, to faktycznie jest tak, że jestem absolutną pasjonatką pozytywnej dyscypliny, nie tylko w teorii, ale również w praktyce, która zdecydowanie nie jest taka łatwa jak teoria. Ale przechodzimy dzisiaj do naszej karty. Dzisiejsza nasza karta to ton głosu. Wydawałoby się, słuchajcie, bardzo oczywiste, że to, w jaki sposób mówimy do dzieci, czasami jest dużo bardziej ważne to, co mówimy do naszych uczniów. I teraz myślę sobie, że zasadnicza większość z Was doskonale zdaje sobie z tego sprawę, co nie znaczy, że zawsze z tego korzystamy. Więc zacznijmy od naszego tradycyjnego żartu z przodu karty. <laughs> Jest tutaj pani od geografii, jeszcze raz Wam pokażę. Przy mapie stoi z uczniem i mówi do niego: daj mi pistolet na wodę, Czesiu, staram się zachować pogodę ducha, a ty psujesz mi aurę deszczem. I o co, słuchajcie, chodzi w tonie głosu? Czasami jest tak, że na poziomie racjonalnym my doskonale wiemy, co powinniśmy powiedzieć, co wypadałoby może powiedzieć w danej sytuacji uczniom, natomiast nasze emocje nie zawsze pozwalają, aby wydźwięk był dokładnie taki, jaki my chcemy. I co mówi Jay Nelson? Te same słowa mają inny wydźwięk w zależności od tonu głosu, którego używasz. To jest dla nas oczywiste, tak? Co jest dalej? Badania nad działaniem mózgu pokazują, że dzieci reagują bardziej na ton głosu dorosłej osoby niż na wypowiedziane przez nią słowa. Bo słuchajcie, ja mogę powiedzieć nawet pozytywny komunikat, którym jest, pamiętacie z pochwał i zachęt, możesz być z siebie naprawdę dumny, mając na myśli, że wykonałeś kawał dobrej roboty, a mogę powiedzieć, możesz być z siebie naprawdę bardzo dumny, nie? Który też wiadomo, o co chodzi i jaka jest moja intencja, bo chyba o to tutaj to jest najważniejsze.
I teraz, czego ja w takim razie potrzebuję? Pokazywałam Wam ostatnio koło złości, więc myślę sobie, że przede wszystkim każdy nauczyciel potrzebuje zrobić koło złości dla siebie, czyli jakby nie zaprzeczam temu, że będę się denerwować przy uczniach, bo to jest oczywiste. Znam wielu nauczycieli, którzy mówią, ale nie, no ja się naprawdę nie denerwuję i wszystko jest w porządku. Ja natomiast uważam, że nie ma nic złego w tym, żeby powiedzieć, tak, moi uczniowie czasem mnie wkurzają. Mało tego, czasami doprowadzają mnie do szału. I tego, czego ja potrzebuję, to nie udawania, że mnie nie denerwują, albo wmawiania wręcz sobie, że mnie nie denerwują, bo może to sprawi, że wtedy nie będę się na nich wkurzać, tylko dać sobie przyzwolenie na tą złość. Okej, jestem teraz zdenerwowana i co w związku z tym, tak? Czego ja potrzebuję, żeby się lepiej w tym momencie poczuć? Co mamy dane? Dokładnie. Twój ton głosu zmieni się, jeśli poświęcisz chwilę na to, aby wstać, usiąść, uklęknąć, by móc spojrzeć uczniowi w oczy. Czyli ten kontakt, ta relacja powoduje, że zaczynamy inaczej rozmawiać z naszymi uczniami. Tak to jest dla Was oczywiste, prawda? Pomyśl, uwaga, o długoterminowym celu zachęcania i wzmocnienia swoich uczniów, to pomoże Ci zapanować nad tonem swojego głosu. I ja myślę sobie, że dodałabym do tego jeszcze, że pamiętaj, żeby zadbać o tą cząstkę dla siebie, bo jeżeli ja czuję, że jestem tutaj, czyli w pozycji mózgu gadziego i przemawiają przeze mnie raczej instynkty, czy też ciało migdałowate i emocje, to lepiej jest faktycznie złapać ten kontakt wzrokowy z uczniem i powiedzieć, wiesz co, potrzebuję chwili, żeby poczuć się lepiej, żeby móc w pełni z szacunkiem z sobą rozmawiać. I to, co ja odkrywam na nowo każdego dnia, to jak uczniowie doceniają autentyczność, czyli to, że my mówimy wprost i nazywamy pewne rzeczy po imieniu, nie próbując stosować trików, nie próbując manipulować nimi, tylko mówienia im pewnych rzeczy wprost. Na przykład jestem bardzo zdenerwowana i żeby móc z Wami dalej rozmawiać, to potrzebuję chwili, żeby się lepiej poczuć. A jeżeli macie z klasą czy z grupami przedszkolnymi opanowaną teorię mózgu gadziego, to będzie dla nich dużo łatwiej to przyjąć. Nie będą odbierać tego personalnie, co często robią zresztą dorośli, tylko podejdą tego, ok, to to jest ten moment, kiedy pani potrzebuje lepiej się poczuć i wtedy dopiero będę mogła zapanować nad swoim głosem. Bo choćby nie wiem, jak bardzo próbowała nad nim zapanować, a moje emocje będą jeszcze na wysokim C, to nie ma mowy, nie ma takiej mocy, która pozwoli Wam nad tym tonem Zapanować po prostu. Bądź dla siebie dobry, mówi Jay Nelson, i poświęć czas na oddech lub dłuższą przerwę, jeśli jest potrzebna, zanim coś powiesz. Nie wiem, czy pamiętacie z naszych spotkań dotyczących mózgu gadziego, kiedy mówiłam Wam, jak moja znajoma matematyczka ze szkoły, w której kiedyś pracowałam, mówiła, że jeżeli w tym momencie potrzebujemy połączyć się z racjonalną częścią naszego mózgu, to warto przekroczyć próg dziesiątkowy, czyli na przykład zamiast liczyć od 1 do 10, który potrzeba jest więcej czasu, żeby to pomogło i nie zawsze pomaga zresztą, to lepiej jest liczyć na przykład od 101 w dół co 17, co powoduje jakby od razu kontakt z korą nową, która pozwoli podejść racjonalnie po prostu do danej sytuacji. O, i teraz słuchajcie, bardzo ważny punkt. Powinnam Wam zadać teraz pytanie, czy zdarzyło Wam się użyć jakiegoś tonu w stosunku do Waszych uczniów czy dzieci w Waszych grupach przedszkolnych i żłobkowych, z których nie jesteście za bardzo dumni. I ja pierwsza jakby podnoszę rękę, bo jakkolwiek nie jestem z tego dumna, to zdarzyło mi się podnieść ton. No może nie wydzierałam się nigdy na dzieci, ale raczej był to ton, który niekoniecznie był stosowny w tym momencie. I teraz co dalej mamy? Oczywiście, jeżeli użyłeś tonu głosu, który nie okazuje szacunku, przeproś za to. Uczniowie zawsze chętnie wybaczają. I to jest, słuchajcie, bardzo połączone z tą autentycznością, którą mówiłam Wam na początku, czyli że nawet jeżeli zdarza mi się popełnić błąd, mówiliśmy o błędach, tak? Tak jak właśnie teraz popełniłam błąd, to Jay Nelson mówi, błędy są okazją do nauki i zamiast udawania, że nie popełniliśmy błędu, weź odpowiedzialność za ten błąd. Czyli mogę być, okej, wiecie co, przed chwilą podniosłam na Was głos, a to nie jest zgodne z naszymi zasadami 3S szacunku, czyli szacunek do siebie, szacunek do innych i szacunek do wymogów sytuacji. I przepraszam Was za to. Bądź świadomy swojego wyrazu twarzy i języka całego ciała. I to jest, słuchajcie, coś, nad czym się zastanawiałam, po co w ogóle Jay Nelson o tym mówi. I uwaga, zaczęłam obserwować różnych ludzi w różnych sytuacjach, oczywiście szkolnych, i jestem przekonana, że bardzo duża część ludzi nie zdaje sobie sprawy kompletnie z tego, jaką mimikę i jaką postawę ciała prezentują w stosunku do uczniów. I jeżeli jesteśmy świadomi tego, to będzie nam dużo łatwiej korzystać z zasobów, które mamy chociażby w pozytywnej dyscyplinie, bo jak wiecie, ja bardzo dużo osób pyta mnie o to, ale co ty tak zawsze tylko i wyłącznie pozytywna dyscyplina i nigdy nic więcej? Nie, pozytywna dyscyplina jest główną filozofią mojego życia i zawodowego, i osobistego. Natomiast to nie znaczy, że nie czerpię z różnych źródeł i to nie znaczy, że jestem w stanie zawsze zachować się tak, jak bym sobie to wyobrażała, ale zdecydowanie każdego roku, każdego dnia, każdego miesiąca widzę progres, widzę to, że idę do przodu i widzę to, że jest możliwa praca nad tym i przynosi ona efekty. Nawet jeżeli te efekty są takie, czyli nawet jeżeli z klasy, która wydaje się kompletnie rozstrzelona i taka, którą na nowo trzeba się zaopiekować, to jeżeli wszystkim innym nauczycielom wydaje się, że tam się nic nie dzieje, a Ty widzisz, że na każdą godzinę wychowawczą masz przygotowany krąg i karteczkę ze swoim imieniem na krzesełku, to znaczy, że to jest ten progres, o którym ja mówię cały czas, tak? Tylko że nie oczekuję, i to mi bardzo pomaga, nie oczekuję, że oni zawsze będą zachowywać się tak, jak ja chcę. To, czego oczekuję od siebie, że moja reakcja, bez względu na to, jak trudnej sytuacji się znajdziemy, będzie zgodna z tym, o czym rozmawiamy cały czas w pozytywnej dyscyplinie. Co oczywiście nie jest proste, ale nie oczekuję tego, że będzie proste. Pokażę Wam jeszcze raz tę kartę, bo jak wiecie, karty przyjechały do magazynu i będzie teraz kolejna dostawa już jutro, więc wrzuciłam już je do sklepu, więc można już je zamawiać, a w związku z tym, że bardzo długo czekaliście na te karty i zaczynamy nowy rok, to od dzisiaj wrzucam kod na 20% na te karty, z których będziecie mogli korzystać. Zachęcam Was do tego, ponieważ to są naprawdę fajne narzędzia, które pomagają w codziennej rzeczywistości nauczycielskiej. Dzisiaj będę się z Wami żegnać. Dziękuję Wam za ten wieczór i do zobaczenia następnym razem. Zapraszam Was już w środę. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło.